Cześć, witam na kanale Wysoki Pressing. Dziś zajmiemy się analizą indywidualną Virgila van Dijka. Zwrócimy uwagę na jego zachowanie w grze jeden na jeden w obronie w poszczególnych kontekstach. Gdy przeciwnik ma piłkę przy nodze, w strefie środkowej lub w strefie bocznej oraz na walkę o piłki prostopadłe i na pojedynki siłowe. Zapraszam do oglądania. Pierwsza sytuacja pokazuje spryt środkowego obrońcy Liverpoolu, który przygotowuje się do pojedynku biegowego z Angelem Correą z Atletico. Tu widzimy, gdy piłka jeszcze jest w powietrzu, Van Dijk wchodzi w pojedynek siłowy z przeciwnikiem, odpycha go, dzięki czemu w dalszej fazie, w momencie podania prostopadłego, ma ten bezcenny metr przewagi z przeciwnikiem. No i to prawda, podanie Koke nie miało prawa umożliwić pełnego pojedynku biegowego między obrońcą a napastnikiem, ale zachowanie Van Dijka miało niebagatelny wpływ na dalszą część akcji i odbiór piłki. Tym razem sytuacja w bocznej strefie. Van Dijk odprowadza od światła bramki Jimeneza, mając obok asekurację Oxlade'a Chamberlaina. Po zgraniu piłki przez Jimeneza do Otto, Chamberlain przejmuje krycie nad Jimenezem, a Van Dijk automatycznie doskakuje do skrzydłowego Wolverhampton. I co widzimy tutaj, to dwa szybkie susy obrońcy i Holender ma to, <laughs> co lubi najbardziej, czyli pojedynek wręcz. Kiedy już dopadnie przeciwnika, włoży przed niego rękę, sprawi mu dyskomfort. Generalnie nie ma mocnych na minięcie silnego obrońcy Liverpoolu. Raz jeszcze sytuacja w bocznej strefie, tym razem z zawodnikiem prowadzącym piłkę. Lewy obrońca Sheffield United, Enda Stevens, po próbie driblingu z Jamesem Milnerem, który zamknął środkową strefę boiska, przechodzi do pojedynku z Van Dijkiem. I tu możemy zobaczyć zdolność przewidywania Van Dijka, bo mowa ciała Stevensa, czyli lekkie obniżenie ciężaru ciała, mocniejszy ruch wiodącej lewej nogi do piłki, yy, pozwoliły obrońcy Liverpoolu yy, wiedzieć, co jest grane i zacząć zmieniać kierunek biegu, wiedząc, że zawodnik Sheffield będzie szukał sobie miejsca na dośrodkowanie. Tutaj mamy pojedynek biegowy z Callumem Wilsonem z Bournemouth. Van Dijk i Wilson mają do piłki mniej więcej równą odległość. Teoretycznie Van Dijk ma bliżej do bramki, ale piłka ucieka w kierunku Wilsona. To też obrońca Liverpoolu podczas pojedynku biegowego ścina swoją linię biegu, żeby w miarę możliwości zabiec drogę Wilsonowi i zabrać mu komfort takiej uprzywilejowanej pozycji. Holendrowi udało się wejść w kontakt i choć Wilson jeszcze zdołał wykonać próbę sprytnego minięcia Van Dijka, to będąc już w pojedynku wręcz z kontrolującym napastnika ręką obrońca Liverpoolu, napastnik Bournemouth nie poradził sobie w tej akcji.
No i teraz sytuacje, które pokażą nam szybkość Virgila van Dijka. Pierwsza sytuacja z podaniem prostopadłym do Erlinga Haalanda z Salzburga, w której Holender nadrabia kilkumetrową stratę do Norwega. Raz jeszcze mecz z Bournemouth i tym razem pojedynek z Groeneveldem. Tu możemy zobaczyć, jak obrońca Liverpoolu ustawia ciało, kiedy napastnik wykonuje ruch na wolne pole, a ze środkowej strefy można spodziewać się podania. Rozpoczęcie biegu razem z napastnikiem umożliwia Van Dijkowi w dalszej fazie szybki doskok i wybicie napastnika z rytmu, a co za tym idzie zdobycie piłki dla drużyny. I tu jest ciekawa sytuacja z meczu z Genk, choć ledwo co udało się złapać Van Dijka w klatce filmowej. Widać, jak tuż przed przyjęciem piłki przez Onuachu obrońca Liverpoolu ustawia się do pojedynku biegowego z szybkim napastnikiem Genk. W dalszej fazie widzimy już szybkość Van Dijka i ostatecznie odbiór piłki po wejściu w kontakt. I jeszcze jedna sytuacja, w której Van Dijk dobrze czyta kolejny ruch przeciwnika. Tym razem napastnik Genk ustawiony tyłem do bramki i tuż przed przyjęciem przez niego piłki Van Dijk czyta ustawienie przeciwnika i zmienia kierunek biegu razem z nim, stawiając następnie kilka szybkich kroków i odbierając piłkę. A teraz kilka przykładów sytuacji, w których akurat Van Dijk nie świeci przykładem. W obronie jeden na jeden w ustawieniu frontalnym Virgilowi zdarza się zagrać sprzecznie do, w stosunku do zasad obrony jeden na jeden, bo daje się złapać, jak to się mówi, na raz. Tu w meczu z Atletico widzimy w pojedynku z Koreą, przyjął dobrą pozycję względem piłki i boiska, ale w momencie zejścia przeciwnika do środka zabrakło wyjścia przez Virgila do środka nogą zakroczną i położenia w tym przypadku lewej ręki na klatce piersiowej przeciwnika. Przez to Holender został minięty. No to prawda, drużyna zasekurowała, natomiast zachowanie obrońcy tutaj wymagałoby poprawy. Sytuacja z meczu z Southampton, pojedynek z Musą Djenepo i przede wszystkim błąd ustawienia Van Dijka, który ustawia się twarzą do środkowej strefy, co wykorzystuje zawodnik i wbiega w przestrzeń za jego plecami. Holender znów daje się złapać na wykroku, nie odwraca się za przeciwnikiem nogą zakroczną i przegrywa ten pojedynek. I ostatnia sytuacja, tym razem z meczu przeciwko Flamengo. Van Dijk zostaje związany do środka, złapany na wykroku, znów nie broni zgodnie z zasadami obrony jeden na jeden, przez co akcja kończy się tym razem faulem. To tyle, jeśli chodzi o analizę gry w obronie Virgila van Dijka. Jeśli macie jakieś sugestie, uwagi, inne przykłady innych zachowań gry w grze Virgila van Dijka, zapraszam do komentowania. Oczywiście zapraszam również do subskrybowania mojego kanału. Pozdrawiam, Kuba Witkowski.